Dzień dobry, środa, dwudziesty dzień stycznia i godzina piętnasta pięćdziesiąt cztery, już za sześć minut w hali sportowo-widowiskowej w Kobierzycach imienia Adama Wójcika rozpocznie się spotkanie jedenastej serii P G N I G Superligi Kobiet, w którym K P R Gminy Kobierzyce podejmować będzie Piotrkowie Piotrków Trybunalski. Pięknie obsłużona przez Despodowską, ważna na kolej jeden jeden. Tomczyk, obroniony rzut przez Sarnecką. No i teraz Oktawia Płomińska po szybkiej kontrze, właściwie po bezpośrednim podaniu zdobywa bramkę na dwa do dwóch. Z racji tego, że przychodzi im grać świeżo po zakończeniu pandemii. Piękna bramka z drugiej linii. No i skutecznie. O. Teraz błąd podania ekipy z Piotrkowi. Wiertelak w kontrze i łatwa bramka numer sześć dla ekipy gospodyń. Kontra Beata Kowalczyk i ona okazuje się lepsza z siódmego metra. Druga bramka Magdy. Niestety jej podanie nie dochodzi do celu, ale pięknym przechwytem Szynkaruk po-, popisuje się i do remisu doprowadza Oktawia Płomińska. Błąd, przechwyt Płomińskiej. Podanie do Szynkaruk, ale jej rzut. Wydawało się, że obroni Beata Kowalczyk, jednak piłka wtoczyła się do bramki gospodyń i dziesięć do ośmiu. W dziewiętnastej minucie prowadzą przyjezdne. Trawczyńska, a ona się nie myli. Z drugiej linii zdobywa dwunastą bramkę. Klonowska, Macedo do Klonowskiej. No i ta pięknie obsłużona na kole. Nie miała problemów z pokonaniem Beaty Kowalczyk. Telak, Mokrzka, Jakubowska i ze skrzydła Janas. Skutecznie. I jak odpowiedzą? No i bramką odpowiedziały zawodniczki z Kobierzyc, Despodowska. Spokojnie przedarła się na w okolice szóstego metra. W, można powiedzieć w odezwie na stronie internetowej, że nie, nie będą oddawać tego meczu walkowerem, będą walczyć i tę walkę pokazują cały czas.
Szybka odpowiedź Piotrcovii, Klonowska z koła, trzecia bramka Sylwii Klonowskiej i Magda Drażyk na jej przeciwko na siódmym metrze. I rzuca nad poprzeczką z rzutu karnego, nieskutecznie, nie mogła trenować, wydawało się, że to może mieć wpływ na jej grę. Na razie miłe zaskoczenie. Tym razem już Natalia Janas się nie myli z prawego skrzydła i zdobywa dwudziestą trzecią bramkę. Barbara Zima została na linii bramkowej, ale nic tutaj nie pomogło. Daria Szynkaruk skutecznie. To jej piąte trafienie w dzisiejszym meczu. Niespełna sześć i pół minuty. A Kinga Jakubowska zdobywa dwudziestą piątą bramkę. dwadzieścia pięć do dwudziestu trzech, siódma bramka. Edyta Charzyńska odpowiada bramką numer dwadzieścia cztery dla Piotrcovii. To jej pierwsza bramka w tym spotkaniu. Podanie do ważnej. Rzut obroniony przez Darię Opelt. Rzut z koła. No i czy wreszcie Piotrkowianki doprowadzą po tylu próbach do wyrównania? Tak. Tak, wreszcie Drażyk. Witoria Macedo wychodzi w górę i nie daje żadnych szans Barbarze Zimie. Piękna bramka. Ale szybka odpowiedź Natalii Janas. Trawczyńska. Rzut wolny jeszcze będzie po końcowej syrenie.